Robimy dzisiaj zadanko za dwa punkty. Mamy trapez równoramienny i wiemy, że podstawa ma długość sześć, ramię ma długość cztery i znamy też miarę kątów. Mają one po sześćdziesiąt stopni. No skoro trapez równoramienny, to drugie ramię również będzie miało długość cztery. Mamy tutaj sześćdziesiąt stopni. Mam nadzieję, że jakaś lampeczka się tutaj zaświeciła. Jeżeli znaleźlibyśmy tutaj trójkąt prostokątny, to możemy skorzystać z trójkąta charakterystycznego trzydzieści, sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt. Czy taki trójkąt tutaj mamy? Mamy tutaj dwa takie trójkąty, no i tutaj będziemy mieli po dziewięćdziesiąt stopni, one będą dokładnie takie same. Tutaj mamy brakujący kąt trzydzieści stopni. I jak taki trójkąt policzyć? Już Ci pokazuję. Tutaj znowu mamy najmniejszy trzydzieści, największy dziewięćdziesiąt i ten tutaj średni sześćdziesiąt. No i załóżmy, że znamy długość najdłuższego, czyli mamy tutaj dwanaście naprzeciwko dziewięćdziesięciu stopni. Zatem naprzeciwko najmniejszego będzie o połowę mniej, czyli sześć, a naprzeciwko tego średniego to będzie taka średnia wartość, jak ja to zawsze mówię, czyli sześć pierwiastków z trzech. Ok, jak policzyć taki trójkąt już wiemy, więc tutaj naprzeciwko najdłuższego boku mamy cztery, więc naprzeciwko najkrótszego będzie dwa i adekwatnie po drugiej stronie. A jeżeli chodzi o wysokość, no to naprzeciwko tego średniego ta średnia wysokość, czyli to będą dwa pierwiastki z trzech. Jeżeli chodzi tutaj o nasz dół, no to tutaj również będziemy mieli szóstkę, bo ta odległość B C jest taka sama u góry, jak i na dole. Co my mamy policzyć? Mamy obliczyć pole tego trapezu. No i czego potrzebujemy, żeby policzyć pole trapezu? Na szczęście mamy wzór w tablicach. Pole trapezu to co to jest? Dwie podstawy podzielić na dwa razy wysokość. No i tutaj mamy nasze podstawy i mamy naszą wysokość, więc wypiszmy sobie dane. Nasze A, czyli nasza dolna podstawa, to będzie dwa, sześć i dwa, czyli to będzie suma, to będzie dziesięć. Górna podstawa to będzie sześć, a jeżeli chodzi o wysokość, to będą dwa pierwiastki z trzech. No i to, co musimy teraz zrobić, to musimy podstawić do tego wzoru. A plus B, czyli dziesięć plus sześć podzielić na dwa razy dwa pierwiastki z trzech. dziesięć plus sześć, szesnaście podzielić na dwa razy dwa pierwiastki z trzech. Możesz tutaj albo skrócić, albo możesz sobie szesnaście na dwa to będzie osiem, osiem razy dwa pierwiastki z trzech to będzie szesnaście pierwiastków z trzech i tyle właśnie wynosi pole tego trapezu. Daj znać, czy to zadanie jest dla Ciebie łatwe, czy trudne. Jeżeli chcesz, to będę bardzo wdzięczna, jeżeli udostępnisz ten filmik innym maturzystom i pomożesz dzięki temu rozwijać się temu profilowi, a także mi.